Witajcie serdecznie, witajcie, tu Anna Tarot. Zapraszam Was, czekajcie, mi się tu kabelki poplątały, zapraszam Was na czytanie tygodniowe na czas od 15 do 21 lipca 2024 roku dla trygonu i powietrza. Jesteście ostatnim trygonem, dla którego nagrywam, czyli Bliźniak, Waga i Wodnik. Osoby spod tego znaku zodiaku zapraszam serdecznie. Linki do innych filmów, dla innych znaków zodiaków z innych trygonów będą podlinkowane w opisie do filmu. Z ogłoszeń parafialnych. Dla tych, którzy są niedaleko Sosnowca i mają do Sosnowca niedaleko, zapraszam 17 w środę, lipca 17 o 18 na wernisaż wystawy i na warsztaty z moimi obrazami, z moimi kartami rozwojowymi. Spotkamy się tam, w zeszłym miesiącu spotkaliśmy się też na takich warsztatach, było niezmiernie miło, fajnie i przyjemnie, więc zapraszam serdecznie następne osoby albo te same, jak mają ochotę. Będziemy pracować nad następnym tematem. Co jeszcze z ogłoszeń? Z ogłoszeń jeszcze tyle, że tam już brakuje naprawdę niewiele do 5,5 tysiąca subskrypcji, więc zapraszam do klikania, bo jak będzie 5500, to ja organizuję czytanie na żywo i będę odpowiadała na pytania z czatu. No dobra, słuchajcie, oczywiście lajkujcie, komentujcie, ja to czytam wszystko, bardzo się z tego cieszę, że tam się dzieje na kanale. No dobra, to przełączam na stół na karty. Mamy dzisiaj karty, tak patrzę na kartonik, Złote Koło Życia, to jest tarot słowiański i Louise Hay, Potęga Myśli. Takie karty. No i zaczynamy od bliźniąt, czyli słuchajcie, muszę na kartce zaznaczyć, żeby mi się nie poplątało. Czyszczę karty i proszę o informację dla osób spod znaku bliźniąt na tydzień od 15 do 21 lipca 2024 roku. Bliźniaczki, co tam dla Was w przyszłym tygodniu? Jak te energie dla Was będą się układały? Ja tu widzę, że leciutko to wszystko idzie, leciutko, lekkie przyblokowania i po przyblokowaniach, gdzieś w środku tygodnia, w środku i pod koniec tygodnia, lekkie przyblokowania, ale później wszystko wychodzi na prostą. No dobra, bliźnięta, ogólna energia dla Was to możecie zacząć nowe projekty, nową pracę, nowy kurs, nowe studia, nowe warsztaty, kupować literaturę jakąś, z której chcecie się czegoś nauczyć.
Jeżeli to ma być nowa praca, to dołączacie do zespołu, który już istnieje. Czas na nowe początki, czas na nowe miłości. Jeżeli ten nowy początek ma być zawodowy, to to ma być coś, co raduje wasze serce. Wiecie, coś, co kochacie, macie robić. Tam macie iść. Zawalcz. Jeżeli twoja sprawa, realizacja twoich założeń, marzeń, planów wymaga tego, żeby stanąć w konkury, że tak powiem, żeby z kimś współzawodniczyć, stanąć do współzawodnictwa, jak najbardziej, bliźniaku, rób, bo masz to współzawodnictwo wygrane, będziesz najlepszym kandydatem. Okej? Nie kombinuj, nie rozmyślaj, nie rezygnuj za szybko, nie odcinaj się od czegoś za szybko, nie odcinaj się od czegoś, co ci się wydaje, że albo nie dasz rady, albo ci to nie służy. Nie pędź za szybko do nowego, chociaż to nowe masz tu zaczynać nowe, jak najbardziej masz zaczynać nowe. Natomiast jakby to ma być z serducha decyzja, a nie z umysłu. Poza tym może się pojawić przy tej karcie współzawodnictwa, że tam gdzieś podejdziesz do jakiegoś pierwszego etapu i potem stwierdzisz, nie, to było trudne, to nie dla mnie, ja się nie nadaję, albo to jest za dużo zachodu na przykład. Nie rezygnuj za szybko. Czyli bądź wytrwały, a zmiany przyjdą. I to taki masz tydzień na takie zmiany naprawdę, naprawdę mocne. Ja to wszystko wyciągnę, bo to jest wszystko o nowym, nie? To jest wszystko o nowym, bliźniaczki, więc zabieracie się za nowe rzeczy, rzeczy, które są totalnie nowe w waszym życiu, jeszcze tego nie robiliście, jeszcze nie byliście w takiej sytuacji. Tam o to macie zawalczyć i to zrealizować, bo to przyniesie dobre zmiany w waszym życiu. No i zobaczmy, bliźnięta, jaki przekaz z kart Louise Hay, Potęga myśli dla bliźniąt na przyszły tydzień. Jaki przekaz dla bliźniąt na przyszły tydzień? Popatrzmy, bliźnięta. Jestem w dobrych rękach, to tylko zmiana. Zobaczcie, to jest, no to ten sąd ostateczny, nie tu, to jest dokładnie to. Wszelkie mosty przekraczam radośnie i bez trudu. Wszystko, co stare, zmienia się w cudowne nowe doświadczenia. Moje życie staje się coraz lepsze. Pięknie. Jestem w dobrych rękach, to tylko zmiana. Taka energia przecudowna dla bliźniąt. Słuchajcie, bierzcie pełnymi garściami, bo to jest naprawdę, naprawdę mocna energia. Warto ją wykorzystać, nie dać jej odejść, tylko z niej czerpać. Pięknego tygodnia Wam życzę. No i oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Jak będzie 5500 subskrypcji, to robię czytanie na żywo i odpowiadam na pytania z czatu. No dobra, piękny tydzień dla bliźniąt, a teraz czyszczę karty i zapraszam wagi. Co dla wag? W tygodniu od 15 do 21 lipca 2024 roku.
Wagi, wagusie, co tam dla Was w przyszłym tygodniu? Jak ten tydzień będzie mijał? No i otóż będzie mijał płynnie, w takim flow. Patrzcie, bez kłopotów, w lekkości, nawet jak będą jakieś trudne sprawy, to one po prostu popłyną. Rozwiązanie ich. Ogólna energia dla wag na przyszły tydzień to, no tak, zmiana. Tu będą nagłe zmiany. Wali się coś, co jest dla Was niekorzystne i w to miejsce, popatrzcie, i w to miejsce wchodzi sukces. Wchodzi owoc Waszej pracy, czyli Wy będziecie dojrzałe do tej zmiany, która przyjdzie. Jak włożyłyście wagi w jakiś obszar swojego życia, energię, nie wiem, czy w rozwój, czy w sprawy zawodowe, czy w sprawy relacyjne, gdzieś włożyłyście dużo energii, to przychodzi do Was owoc tego działania, efekt tego działania i on się objawia nagłą zmianą, czyli wywala się wszystko to, co jest niesłużące Wam i macie przestrzeń, żeby budować nowe fundamenty w równowadze emocjonalnej. To też dobry czas, żeby, która waga tego jeszcze nie zaczęła robić, zacząć rozliczać się z rzeczy z przeszłości, z dzieciństwa, nie? Co tam jeszcze dla wag? Otwiera się, bo tu się zawali i to zawalenie czegoś, zgładzenie jakiegoś niefajnego tematu w waszym życiu otwiera przestrzeń na nowe. Otworzy się mnóstwo ścieżek, mnóstwo okazji, mnóstwo sytuacji, ludzi się pojawi. Da wam to dużo różnych nowych możliwości. I karta siódemka kielichów mówi: wago, uważaj. Oglądaj każdą możliwość, która się pojawi. Popatrz, ile musisz włożyć w dany temat. Popatrz, co z tego będziesz miała i dopiero jak przeanalizujesz wszystkie pojawiające się możliwości, wybieraj tą drogę, którą chcesz iść. Nie przegap najmniejszej, nawet najcieńszej ścieżki. Czas wyjść z tajemnic. Jeżeli macie jakieś tajemnice, czas z nimi robić porządek. To, co kryje się w waszej duszy i takie tajemnice, które powodują, że się czujecie nimi obciążone, dzielcie się nimi, oczywiście z odpowiednimi ludźmi, ale warto z tych tajemnic wyjść. Dla wag, które są w roli kochanki i już im to nie odpowiada, dobry czas na wyjście z tej roli. Albo ujawnienie związku, albo wyjście ze związku. To już wasza decyzja. Decyzje, które podejmiecie, tym bardziej, że decyzje, które podejmiecie w przyszłym tygodniu, są bardzo dobre dla Was. Czyli ta decyzyjność też, co ja chcę, z czego ja chcę zrezygnować, co ja chcę zwalić, zburzyć, unicestwić w swoim życiu, bo mi nie służy, to te decyzje też będą dobre.
Czas dla samotnych wag, poznawania relacji osoby do relacji, ale do relacji oficjalnej, nie do tajemnych romansów, do po prostu oficjalnych, fajnych związków z przyszłością. No dobra, wagi, to są fajne energie, takie wiecie, ale mocne, mocne. No i proszę jeszcze o przesłanie dla wag z kart Potęga Myśli Louise Hay na tydzień od 15 do 21 lipca 2024 roku. Waga. I waga będzie miała kartę. Wypełnia mnie spokój. Zobaczcie, jaka piękna karta. Wypełni Was spokój w przyszłym tygodniu. Moja dusza pełna jest błogiego spokoju i harmonii. Wszystkich ludzi, włączając w to siebie, obdarzam tolerancją, współczuciem i miłością. Zobaczcie, jaka pierwsza piękna karta, jak ona pięknie współgra i równoważy tą kartę wieży, która mówi, tu się będzie waliło, tu się będzie zmieniało. Ale ty, Wago, w spokoju podejmujesz decyzje, które są dla ciebie cudowne. Piękny, wspaniały tydzień dla wag. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Jak będzie 5,5 tysiąca subskrypcji, to robię czytanie na żywo i będziecie mogli zadawać pytania na czacie. Ja będę na nie odpowiadać. No i cudownie. Czyszczę karty i zapraszam wodniki. Co dla wodników w tygodniu od 15 do 21 lipca 2024 roku. Wodniczki, co dla Was w przyszłym tygodniu? Jak te energie będą się dla Was układały płynnie? Płynnie, bo się karty fajnie tasują. Ogólna energia dla wodników na przyszły tydzień to karta śmierci, czyli odrodzenia. Słuchajcie, jesteście, czy będziecie w przyszłym tygodniu dojrzałe do zmiany. Tu w ogóle w trygonie powietrza się będzie działo, widzę. Karta śmierci mówi o tym, że dojrzałeś, wodniku, do tego, żeby podjąć decyzję, że zaorzesz cały ugór w swoim życiu, czyli ten kawałek życia, który leży odłogiem, zarasta chwastami i plewami, zaorzesz wszystko, nie będziesz analizować, co tam jest dobre, co niedobre i wybierać te roślinki, ja oczywiście mówię w metaforze, nie? Sytuacji ludzi, którzy wam tam służą, nie służą. Orzesz wszystko w danym obszarze życia, nawozisz nawozem i masz przestrzeń do sadzenia nowego, do takiej zmiany, ale sam podejmujesz, wodniku, tą decyzję z miłością do siebie oczywiście, czy w miłości do siebie. Wodniki, o i znowu, tak jak wagi, dobry czas na podejmowanie decyzji, czyli ta zmiana w waszym życiu jak najbardziej, to jest dobry tydzień, dobra energia, żeby tą zmianę zrobić. Czyli podejmujecie w ogóle podejmujecie dobre decyzje, jeżeli chodzi o relacje, jeżeli chodzi o ludzi, jeżeli chodzi o partnerów biznesowych również, czy jakiekolwiek inne decyzje. Dla samotnych wodników dobry tydzień na poznanie fajnej osoby. Wyjdźcie z rozumu, wodniki. To ta piątka mieczy mówi o zbytnim kalkulowaniu. Tu w tym miejscu rozkładu ona mówi, za bardzo kombinujesz, za bardzo kalkulujesz, co ci się opłaca, co ci się nie opłaca, wodniku. Idź za serduchem, zdaj się na swoją intuicję, bo jesteś już dojrzały, gotowy do tego, żeby te ważne decyzje w życiu podjąć. No i karty mówią tak, ale będziesz miał wątpliwości, nie będziesz umiał tych decyzji podjąć, nie będziesz wiedział, czy to w prawo, czy w lewo, gdzie masz iść, a karta dwójka mieczy mówi, ok, to tylko pamiętaj, jak będziesz podejmował te decyzje. Po pierwsze, że masz zaufanie do siebie, że te decyzje, które podejmiesz, będą dobre, żeby one szły nie z rozumu i z kalkulacji zimnej, tylko z serducha. I po trzecie, i to jest chyba ważne, żeby mieć świadomość, że to, że masz problem z podjęciem tej decyzji jakiejś konkretnej, wynika z twoich doświadczeń z przeszłości. I sama ta świadomość powinna ci pomóc, przynieść ulgę i ułatwić podjęcie decyzji. Nie uciekaj od tych decyzji, bo jesteś na nie gotowy, wodniku. No i przekaz dla wodnika na tydzień od 15 do 21 lipca 2024 roku z kart Potęga myśli. Potęga myśli. Wodnik. I wodnik ma tak. Zobaczcie, wszędzie, gdzie jestem, doświadczam miłości. I to jest ta karta kochanków. Nie? Miłość jest wszędzie. Kocham i otrzymuję miłość. Miłość wypełnia moje życie i nie mam trudności z okazywaniem jej innym ludziom. Cudowne, piękne energie. W miłości do siebie podejmuj, wodniku, decyzję. I oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. A jak dolecimy, dojdziemy do 5,5 tysiąca subskrypcji, a niewiele już brakuje, to będę robiła czytanie na żywo, live'a i będę odpowiadała na pytania z czatu. No i tak, dla całego trygonu powietrza, pięknego, wspaniałego tygodnia. Czytania dla innych znaków zodiaku znajdziecie w opisie do filmu i zapraszam Was oczywiście do czytań indywidualnych, z kart tarota, do czytań z kronik Akaszy, do portretów numerologicznych, do ich harmonizowania, na sesję reiki i jeżeli ktoś się chce uczyć tarota albo reiki, to też zapraszam do kontaktu. Trzymajcie się cieplutko i zapraszam na następne czytania. Pa, pa!